Po dłuższej przerwie w wideorecenzjach, dzisiaj w tak przepięknych okolicznościach przyrody, książka, która moim zdaniem jest jedną z lektur obowiązkowych dla miłośników historii najnowszej. Bohdan Piętka, Kłamstwa o historii. Piętka, historyk zajmujący się historią najnowszą, co jest bardzo ważne, czyli specjalista od tematu, dekonstruuje najbardziej popularne prawicowe mity o historii najnowszej, zaczynając od kultu tak zwanych żołnierzy wyklętych, czyli tych bandytów, którzy po drugiej wojnie światowej walczyli z nową władzą. Opowiada tutaj, jak wykreowano mit na przykład Brygady Świętokrzyskiej, największej polskiej jednostki kolaborującej z hitlerowcami, i jak przedstawia się ją w obecnej polityce historycznej jako wzór patriotyzmu, wzór walki o tak zwaną niepodległość. Jednocześnie bardzo trafne spostrzeżenie historyka, że takie działanie de facto wypisuje Polskę z koalicji antyhitlerowskiej i stawia po stronie III Rzeszy i jej sojuszników. Podobnie Piętka rozprawia się z mitami na temat dwóch okupacji, czyli przyjścia Armii Czerwonej, która rzekomo miała tylko i wyłącznie zamienić okupację niemiecką, okupację nazistowską na tak zwaną komunistyczną. Piętka przypomina, że w roku 1944, w roku 1945 to właśnie żołnierze Armii Czerwonej uratowali Polaków przed eksterminacją, przed zamienieniem w niewolników niemieckiej rasy panów. Coś, co do niedawna było oczywiste, a teraz jednak wymaga ciągłego powtarzania, ponieważ te mity wymierzone właśnie w pamięć żołnierzy Armii Czerwonej, niedawno cała plaga niszczenia pomników, miejsc pamięci. To dotyczy również kwestii walki z bandami UPA, z ukraińskimi faszystami. Piętka przypomina nie tylko o tym, że likwidowane są pomniki poświęcone żołnierzom, którzy polegli w walkach z UPA, ale wręcz nawet część tak zwanej liberalnej opozycji staje na pozycjach takiego symetryzmu, gdzie faszystów ukraińskich i UPA powinniśmy zrozumieć i także pamiętać, że Ukraińcy mają tak zwaną inną wrażliwość historyczną, co jest oczywistym absurdem i kolejnym tylko liberalnym usprawiedliwianiem faszyzmu i ukraińskiego nacjonalizmu, który doprowadził do wielu mordów na Polakach i też samych Ukraińcach. Kolejne tematy przedstawione w książce to jest kwestia zniesławiania generała Berlinga, zniesławiania Wojska Polskiego walczącego na froncie wschodnim, jak również kwestia Józefa Cyrankiewicza i jego pobytu w obozie koncentracyjnym, prawicowych mitów, które robiły z niego wręcz współpracownika nazistów. Bardzo wiele wątków w tej książce przedstawionych w sposób taki dosyć publicystyczny, ale jednak odwołujący się do źródeł, więc te artykuły mogą być podstawą do dalszych studiów historycznych. Bardzo ciekawy jest taki rozdział podsumowujący, w którym Piętka przedstawia absurdalność i komiczność wręcz niektórych mitów prawicowych o historii Polski, historii najnowszej. Warto po tą książkę sięgnąć, ona daje bardzo dużo argumentów, zwłaszcza osobom, które wcześniej się z tematem nie zetknęły, aby w sposób rzetelny i rzeczowy zbijać argumentację IPN-owców, różnych innych fałszerzy historii, których tak wielu się namnożyło i którzy teraz przedstawiają się też jako specjaliści od historii najnowszej. Piętka, będąc profesorem, będąc specjalistą od historii najnowszej, rzeczywiście przedstawia, jak to wyglądało, dlatego warto do tej książki sięgnąć. Kolejna bardzo wartościowa pozycja wydana w cyklu Historia bez IPN. Polecam. Kłamstwa o historii, Bogdan Piętka.